Agnieszka Dziekan niedawno dołączyła do zespołu prowadzących popularne show Koło Fortuny, zastępując dobrze znaną widzom Izabellę Zan. Zmiana ta wywołała niemałe poruszenie wśród fanów programu, którzy nie szczędzili ostrych komentarzy wobec nowej prowadzącej. Agnieszka, pełna nadziei na pozytywne zmiany, które miał przynieść jej angaż w telewizji polskiej, musiała stawić czoła rzeczywistości. Myliłam się, przyznała z gorzkim uczuciem w ostatnim wywiadzie, wyrażając swoje rozczarowanie pierwszymi reakcjami. Na początku Błażej Stencel, który zastąpił Norbiego, także spotkał się z negatywnymi ocenami. Jednak do tych, którzy raczej negatywnie się wypowiadają, powiem tylko: dajcie nam szansę, bo jeszcze nie było emisji żadnego odcinka, a wy już mówicie, że jesteśmy źli. Może wcale tacy nie jesteśmy, prosił, próbując załagodzić sytuację w rozmowie z Plejadą. Z czasem jednak zarówno Agnieszka, jak i Błażej zyskali szersze uznanie wśród widzów, a sytuacja zaczęła się stabilizować. Internauci, po obejrzeniu kilku odcinków, zaczęli doceniać nowe twarze w programie, co przyczyniło się do poprawy atmosfery wokół show. Wszystko więc zaczęło się jakoś układać, co dla prowadzących mogło oznaczać koniec początkowych trudności. Agnieszka Dziekan, nowa prowadząca Koło Fortuny, niedawno otworzyła się w wywiadzie dla tygodnika Twoje Imperium, ujawniając swoje zmagania z chorobą i emocjonalnymi trudnościami. W swojej szczerej rozmowie podkreśliła, jak ważne jest uświadomienie sobie, że walka z własnymi emocjami jest procesem ciągłym. Wiem, że walka o siebie nie dobiegła końca. Wciąż muszę być czujna na swoje emocje, mówiła, dodając, że postanowiła się podzielić swoją historią, by pokazać ludziom mniej błyszczącą stronę życia, którą trudno dostrzec na ekranie telewizora. Dziekan miała nadzieję, że nowa rola w telewizji polskiej przyniesie zmianę w jej życiu. Myślałam, że nowa propozycja, pójście o krok dalej, czyli tak zwany awans, zmieni moje życie. Wyobrażałam sobie, że po odhaczeniu kolejnego celu będę już szczęśliwa, że brakuje mi jednego elementu, by układanka była kompletna. Myliłam się, wyznała. To zrozumienie doprowadziło ją do decyzji o rozpoczęciu terapii, co okazało się punktem zwrotnym w jej życiu. Ponadto dziennikarka poruszyła kwestię samotności. Jako singielka nie ma wsparcia partnera, a także nie otrzymuje odpowiedniego wsparcia od rodziny. To dość smutne, ale mam poczucie, że mogę polegać tylko na sobie.
Dzięki terapii zrozumiałam, że rodzina ani przyjaciele nie są w stanie nas uleczyć, stwierdziła, podkreślając wagę samodzielnej pracy nad sobą i znaczenie profesjonalnej pomocy psychologicznej w procesie leczenia. Wyznania Dziekan w wywiadzie rzucają światło na często ukrywane aspekty życia publicznego i pokazują, że za medialnym wizerunkiem często kryją się głębokie osobiste walki.